Cześć i czołem, drodzy youtuberzy, witam was z tej strony Adam. Kilka osób prosiło mnie, żeby nakręcić szybko jakiś fajny film o nowej kontroli karty na górę talii kart, bo tamte chyba są zbyt ciężkie lub jakiś taki łatwiejszy sposób, więc dzisiaj nakręcę Wam super łatwy sposób, który jest naprawdę efektowny, a nie trzeba po prostu się aż tak bardzo starać. A teraz pokażę Wam, jak ten sposób mniej więcej wygląda. Tak, wylosujemy kartę, w tym przypadku niech to jest szóstka, szóstka czerwo, na przykład widz wylosował tą kartę, więc proszę widza, niech zapamiętuje tą kartę. Karta wraca, po czym po prostu ta szóstka wraca na oczach widza gdzieś do środka. Muszę ładnie wepchnąć gdzieś do środka talii kart, mniej więcej w tym miejscu, gdzieś prawie do środka talii kart. Tak to właśnie się prezentuje. Po czym po prostu pstrykamy tylko dwa razy w palce i karta ląduje na samej górze talii kart. W ten oto sposób. Szóstka czerwo, tak? Szóstka czerwo oczywiście może jeszcze raz wylądować gdzieś z powrotem na samym dole talii kart. Po czym po prostu mamy ją znowu na górze talii kart. Tak wygląda ta prosta kontrola karty. Dam Wam jeszcze tylko kilka fajnych przykładów, po czym zapraszam Was na wytłumaczenie. W każdej chwili oczywiście jest prawo, żeby zasubskrybować mój kanał, dać paluch w górę i zostawić komentarz. W takim razie teraz zapraszam Was na kontrolę karty na górę talii kart. Szybko i skutecznie. A więc tak, kilka przykładów, jak wygląda ta kontrola karty w talii kart. Więc tak, widz losuje kartę, los tak chciał, żeby widz wylosował na przykład tą kartę. W tym przypadku kartą jest siódemka, dzwonek. Tak, widz wylosował siódemeczkę dzwonek i siódemka dzwonek z powrotem na oczach widza wraca gdzieś do środka talii kart. Mniej więcej gdzieś tak po środku w tym miejscu, tak? Po czym niknie po prostu w talii kart i my po prostu pstrykamy dwa razy w palce, tam cztery razy w palce i mamy tą kontrolę z powrotem na tą kartę na górze talii kart, siódemeczkę dzwonek. W ten oto sposób. Tak to wygląda, jest to bardzo prosta kontrola. Mi się zdaje, że nawet dosyć skuteczna, dosyć wizualna. Jeśli chciałby ktoś to widzieć po prostu z bliska, jest to bardzo fajne. Jest fajne w tym, że widz losuje kartę i spokojnie widz tą kartę po prostu bierze w swoje ręce Nawet by było lepiej, jakby widz tą kartę przez chwilę miał w swoich rękach. Tak, widz tą kartę bierze i wtedy po prostu na jego oczach ta karta wraca z powrotem gdzieś do środka talii kart, niknie po prostu w środku talii kart. Tylko po to, żeby ją po prostu momentalnie mieć na samej górze talii kart. Tak to właśnie wygląda ta kontrola, piękna kontrola karty. Jeszcze jeden króciutki przykład i już zapraszam Was na wytłumaczenie. Widz wylosował w tym przypadku czwórkę. Bardzo ważne jest to, żeby widz tą kartę wziął w swoje ręce. Tak, widz tą kartę bierze, zapamięta, jeśli chce, może sobie tą kartę nawet podpisać. Podpisuje kartę, jest to jego unikalna karta widza. Po czym karta wraca i po prostu na jego oczach karta zostanie schowana gdzieś do środka talii kart. Mniej więcej gdzieś w tym miejscu. I tyle. Tyle by było na to, jakby widz miał patrzeć, gdzie ta karta po prostu jest, gdzie ta karta się mieści. A ta karta jest po prostu nie pierwsza z góry, tylko druga z góry w tym przypadku. A teraz pokażę Wam krok po kroku, jak to wykonujemy. Jest to bardzo łatwy sposób kontroli karty, tylko jak każdy inny sposób po prostu potrzebuje dużo czasu, żeby się go nauczyć. Jak każdy inny karciany ruch. A więc tak, widz losuje kartę w jakikolwiek sposób tylko chce i po prostu bierze karty w dłoń, tak? My w tej chwili mamy czas, żeby się przygotować, a przygotujemy się w ten sposób, że kciukiem odsłaniamy pierwszą kartę w ten sposób i o koszulkę czy o sweter lekko tą kartę wyginamy, tak żeby z przodu było, żeby z przodu karty były ładnie złączone i z przodu ma to wyglądać w ten sposób, że jest to po prostu talia kart, a z naszej perspektywy ma to wyglądać w ten sposób. I wtedy wylosowaną kartą widza udajemy, że wkładamy kartę do środka talii kart. Wypychając delikatnie, oczywiście nie nerwowo, nie wciskamy, tylko delikatnie po prostu wciskamy kartę i ona któraś nam tam wyjdzie i wtedy momentalnie wkładamy kartę jako następną po prostu za ta, którą staje, tak? Tu już mamy po prostu kontrolę wykonaną. I karta momentalnie jest jako... I karta momentalnie znajduje się w tym oto miejscu. Nie jako pierwsza karta, tylko jako następna karta w talii kart. I tak po prostu jeszcze raz. Losuję widz kartę, dowolnie którą. W tym przypadku jest to dziewiątka dzwonek.
Widz trzyma kartę. My w tej chwili mamy czas, żeby się przygotować. Przygotowujemy się w tym czasie. Jesteśmy już gotowi, żeby po prostu kartę schować. Widz oczywiście widzi tylko tą część naszej ręki, tylko tą część i po prostu nie widzi tej wielkiej przerwy, która się tutaj znajduje między tymi dwoma kartami. Między kartą a talią kart, bo widz po prostu tego nie jest w stanie zauważyć, jeśli karta jest prosto. Jeśli karta będzie oczywiście krzywo, to coś by się skapnął, ale mamy dość dużo czasu, żeby po prostu jak widz bierze kartę, żeby się do tego przygotować. Po prostu delikatnie unosimy. Jak odbieramy kartę, już jesteśmy gotowi, wtedy po prostu udajemy, że wkładamy kartę, delikatnie wpychając, po czym po prostu tutaj dociskamy małym palcem i tą częścią ręki, że ta karta z oporem wchodzi, a z przodu wygląda to, jakby karta wsuwała się gdzieś głęboko do talii kart. Wyrównujemy talię i już mamy po prostu kartę na górze talii kart, tak? Oczywiście starczy tylko sprawdzić. Karty nie ma na górze talii kart, karty nie ma na dole talii kart, a karta już jest na górze talii kart. Jest to bardzo prosty sposób, żeby go wykorzystać w różnych po prostu sztuczkach karcianych, jeśli chcemy mieć kartę na górze talii kart. W takim razie zapraszam na kolejne odsłony na moim kanale YouTube i myślę, że będziecie z tego filmiku dosyć zadowoleni, bo chcieliście mieć prosty sposób na kontrolę karty, a jest to moim zdaniem bardzo prościutki, fajny, efektowny sposób. Po prostu nikt nie wie, co się wtedy dzieje. Oczywiście każdy magik, jeśli by to był już jakiś magik, on się po prostu skapnie, co jest grane, ale wygląda to dosyć tak realistycznie to wygląda, że po prostu tylko trzeba to dobrze wykonać, tak? Tak każdy ruch trzeba dobrze wykonać, dobrze troszkę praktyki i tyle.